Zwycięstwo z E C Będzin z Zagłębiem Sosnowiec trzy do jednego. Jak podsumujesz to spotkanie?
No, szczerze mówiąc, słabe spotkanie w naszym wykonaniu, słabo zaczęliśmy. No, trzeba powiedzieć sobie wprost, że, że nie było to najlepsze spotkanie z naszej strony, natomiast cieszy to, że jest wygrane i podtrzymujemy tą pasę wygranych dalej.
No właśnie, tylko wynikało to bardziej zaskakująco dobrej gry Zagłębia, czy raczej waszej słabszej dyspozycji?
A myślę, że na pewno z naszej słabszej dyspozycji. No, czasem zdarzają się po prostu takie mecze, czasem tak to wygląda, ale tak jak mówię, ważne, że dzisiaj jest wygrana, trzy punkty i już zapominamy o tym meczu, szykujemy się na mecz z Sanokiem.
Czasami miałem też takie wrażenie z perspektywy trybun, że troszkę chyba za bardzo koronkowo chcecie momentami grać i wręcz wjechać z krążkiem do bramki.
Tak, ja też odnoszę takie wrażenie. Czasami jak się gra z, powiedzmy, na papierze słabszą drużyną, to wdaje się taka nonszalancja, takie niepotrzebne wyluzowanie, no i no wtedy właśnie robimy sobie sami problemy. No i dzisiaj też te, też te nasze kary, jedna też moja na pewno niepotrzebna, to na pewno też nam utrudniło mecz, przede wszystkim te kary, no i, no i to, to zbyt duże wyluzowanie.
No właśnie, początk, początkiem sezonu to była wasza bolączka, duża liczba kar. W ostatnich meczach zdołaliście gdzieś to powstrzymać, było dużo lepiej. No a dzisiaj znowu wracacie do tego, czego nie powinno być.
No tak jak mówię, ja myślę, że to wynika z, z tego zbyt dużego wyluzowania przed meczem, złego podejścia do meczu. No ciężko jest to skomentować, ja nie miałbym pretensji do sędziów, czasem, czasem są tam złe decyzje z ich strony, natomiast dzisiaj też sami sobie niepotrzebne problemy robiliśmy.
Niemniej gra w defensywie chyba dzisiaj była całkiem w porządku. trzydzieści strzałów oddanych i tylko jedna stracona bramka.
Tak, no na pewno w defensywie sobie dobrze radzimy. Na pewno też bardzo trzeba pochwalić Linusa w każdym meczu, naprawdę imponuje dobrą formą. No i możemy być z tego zadowoleni.
Indywidualnie patrzę na twoją dyspozycję, mam wrażenie, że z meczu na mecz grasz coraz lepiej, coraz pewniej się czujesz na lodzie.
Tak, dziękuję bardzo. Ja myślę, że tak jak każdy zawodnik z coraz większą ilością meczy, z coraz większą ilością czasu spędzonego na lodzie, w rytmie meczowym, w tempie meczowym, po prostu zawodnik się przyzwyczaja i to nie to, że ja jestem jakimś specjalnym zawodnikiem. Myślę, że każdy, każdy zawodnik, który coraz więcej gra, po prostu łapie pewność, czuje się pewniej. No i też na pewno kibice bardzo mi pomagają, bo po każdym tam powiedzmy niezłym zagraniu jestem nagradzany brawami, także cieszy mnie to bardzo.
W niedzielę, w niedzielę czeka Was daleki wyjazd do Sanoka. To będzie też na pewno możliwość przetrenowania pewnych elementów przed Ligą Mistrzów, ale pytanie właśnie, czy skupiacie się już wówczas na Lidze Mistrzów, czy myślicie tylko wyłącznie w kontekście ligowym?
E, Myślę, że nie skupiamy się na Lidze Mistrzów, ponieważ każdy mecz jest tak samo ważny. E, Nie można właśnie tak jak dzisiaj zlekceważyliśmy, to nie można tak zlekceważyć Sanoka, bo mogą być takie same problemy. E, No i myślę, że, że skupiamy się teraz na meczu z Sanokiem, a będziemy patrzeć po tym, co będzie przed meczem ze Straubing Tigers.
No właśnie, Straubing Tigers póki co w lidze nie radzi sobie najlepiej. Gdzieś patrzycie na to, śledzicie to, czy raczej skupiacie się przede wszystkim na sobie?
Ja myślę, że oczywiście patrzymy na przeciwnika, jak gra, natomiast nie oceniamy jego formy, nie patrzymy, czy mają dobre wyniki, czy, czy złe, bo w tej lidze, w Lidze Mistrzów naprawdę drużyny są na tak ogromnym poziomie, że z każdym jest bardzo ciężko.